Cześć, z tej strony Paweł Protaś. Najlepsze linki pozycjonujące Twojego bloga w Google zdobędziesz właśnie na własnym blogu przez linki wewnętrzne. I ten proces można w pewnym stopniu zautomatyzować poprzez wtyczkę. Ta wtyczka nazywa się S E O Smart Links. Teraz ją zainstaluję. S E O Smart Links. To będzie ta pierwsza wtyczka autora Wladimiry Prelovac. Zainstaluj. OK. Pobieranie wtyczki, instalacja i włącz wtyczkę. I teraz wchodzę w jej ustawienia. O, jest tu S E O Smart Links. No dobrze, i teraz po kolei. Najpierw sekcja linków właśnie wewnętrznych. Najpierw określ, na jakich rodzajach stron będzie działała ta wtyczka, gdzie będzie automatycznie tworzyła linki. I domyślnie linki będą tworzone w postach, czyli w wpisach i stronach, po stronach statycznych. Możliwe jest jeszcze, aby linki automatycznie tworzyły się w komentarzach. Takie ostrzeżenie, że to spowalnia i spowolniony proces tego tworzenia tych linków. Ja nie używam linkowania w komentarzach, tylko na podstronach statycznych i wpisach. Te opcje niżej, Allow Links to Self, oznaczają, że w danym wpisie, w którym jesteś aktualnie, jeśli zaznaczysz tę opcję, może wystąpić linkowanie do tego samego wpisu, czyli do siebie jakby linkował wpis, czyli tu, czy też strona, że może linkować do siebie. Ja tych opcji nie zaznaczam, bo trochę tak jak dla mnie nie ma większego sensu, aby linkować do artykułu tego, w którym aktualnie jest użytkownik, a bardziej ma sens, żeby linkować do innych podobnych wpisów na moim blogu, więc tych opcji nie zaznaczę. Dalej. Excluding to jest wykluczenie i te opcje ja zaznaczam, zostają włączone. Ono oznacza, że tagi nagłówków od H jeden do H sześć, czyli wszystkie tagi nagłówków, nie mogą być linkami przez tą wtyczkę. Automatycznie ta wtyczka nie zastąpi tagów nagłówków linkami.
Dalej target, czyli cel, czyli te linki, które zostaną automatycznie utworzone przez tą wtyczkę, do jakich stron mogą prowadzić. I tutaj jeszcze jest taka informacja, że domyślnie nie jest brane pod uwagę wielkość znaków. Czy to duże, czy małe litery. I co jest brane pod uwagę? Mogą być to wpisy, strony, kategorie lub tagi. No, w przypadku kategorii tagów też to jest y, informacja, że to może działać trochę dłużej i na przykład strona dłużej będzie się otwierała. I domyślnie ja zostawiam tylko wpisy i strony, to znaczy, żeby te linki prowadziły tylko do moich innych wpisów i podstron statycznych na moim blogu. Wykluczam kategorie i tagi, bo akurat tego nie chcę. Tutaj ta opcja odnosi się do linkowania właśnie tagów i kategorii, że w tym przypadku będzie przynajmniej jeden link do taga lub kategorii. Ale w tym przypadku nie ma znaczenia, bo i tak nie używam linkowania do, te, do kategorii lub tagów. No i teraz kolejna opcja. Tutaj jest opcja, czy te linkowanie automatycznie ma występować w pojedynczym, pełnym wpisie lub podstronie statycznej. Jeśli ta opcja zostanie oznaczona, to w przypadku na przykład wypisu wszystkich postów na stronie głównej lub wypisów na liście kategorii, tagów lub archiwów, to też tam będą umieszczone linki te automatyczne z tej wtyczki, jeśli tę opcję odznaczysz. Ja tę opcję wolę mieć zaznaczono, aby tylko linkowanie występowało przy pełnej stronie, po stronie statycznej lub wpisie, pełnym wpisie, jak już otworzę cały wpis, tylko tam, żeby były te linki. Dalej jest opcja odnosząca się do kanałów R S S i czy te linkowanie ma być też zachowane właśnie przy dostarczaniu kanałów przez dostarczaniu informacji o Twoich wpisach, nowościach na blogu przez kanał R S S. Tej opcji nie zaznaczyłem tutaj, choć domyślnie jest właśnie to jest niezaznaczona, ale to, to e, Twój wybór, czy chcesz wstawić to linkowanie. No i jeszcze tutaj właśnie jest, y, czy przy tym linkowaniu będzie brano pod uwagę wielkość znaków. Właśnie domyślnie, jak mówiłem, nie jest to nabrane, ale gdy zaznaczysz tę opcję, to wtedy będzie miało to znaczenie. No to opcję tutaj zaznaczę, zaraz się wyjaśnię dlaczego. Właśnie ja, ja używam w ten sposób, że linków nie robić na ilość, jak najwięcej na wpisie czy po stronie, tylko właśnie nie za dużo, a iść na jakość. I wtedy też nie ma takiego jakby spamowania, zaśmiecania ilością linków. Dlatego też kanał R S S można niewielką ilość linków e, dodać, aby przekierować e, czytelnika Twojego bloga do innych interesujących podobnego w temacie wpisu. I jeszcze wspomnę, jak działa właśnie te w ogóle linkowanie w tej wtyczce. Jeśli chodzi o na przykład masz jakieś słowo kluczowe, jakieś wyrażenie w tytule wpisu i ono jest właśnie brane pod uwagę przy linkowaniu do tego wpisu. Czyli jeśli masz w tytule wpisu słowo narzędzie i w innym wpisie wystąpi słowo narzędzie, to wtedy taki, takie słowo może stać się właśnie automatycznie linkiem do tego wpisu i na takiej właśnie zasadzie działa ta wtyczka. I on właśnie domyślnie nie bierze pod uwagę wielkości znaków, ale gdy zaznaczysz tę opcję, czyli narzędzie z małej litery, a z dużej litery będzie miało znaczenie. Dalej, tutaj w tych polach możesz pisać, jakie właśnie posty lub strony możesz, mogą być ignorowane przy linkowaniu tym automatycznym. I masz na przykład e, stronę o nazwie kontakt, to, to wtedy, jeśli tutaj właśnie wpiszesz tą stronę, będzie ona ignorowana z działania w tej wtyczki. Ja te pola zostawiłem puste, bo nie, ma, nie mam na razie takich stron, abym nie chciał linkować. I to samo dotyczy słów kluczowych, czyli słowa kluczowe, które nie mogą stać się linkiem przez tą wtyczkę. Możesz tutaj też wypisać i tak samo jak tu, oddzielając przecinkami. No na razie zostawię te pola puste. No i kolejne pole to własne słowa kluczowe. Czyli możesz dowolną stronę internetową, nie tylko wewnątrz Twojego bloga, ale i zewnętrzną stronę, automatycznie podlinkować we swoich stronach, wpisach na blogu. I do tego służy właśnie te pole tutaj. Jak ono działa? Najpierw wypisujesz po przecinku wyrażenia, które mają być słowami kluczowymi, które będą zamienione na linki do określonej strony internetowej. I tak przykładowo pokażę Ci linkowanie do no, wyszukiwarki Google. Wpiszę słowo wyszukiwarka i przecinek i wpiszę jeszcze słowo Google. I teraz jeśli już wypiszę wszystkie te słowa kluczowe, które mogły być linkiem, które chciałbym, żeby być linkiem do strony Google, to na końcu, po przecinku, wpisuję adres do tej strony. Czyli H T T P dwukropek dwa ukośniki i w w w kropka google kropka p Ta opcja tutaj, która jest nad tym polem, powoduje, że tylko pierwsze słowo kluczowe z tej listy, które się pojawi w danym wpisie, może być podlinkowane do tej strony. Jeśli, czyli jeśli kolejne słowo wyszukiwarka pojawi się we wpisie, to kolejne słowo już nie będzie podlinkowane. To jest bardzo dobra opcja. Zaraz wyjaśnię Ci dlaczego, ale na razie nie znaczy, żeby zdemonstrować jej działanie. Niżej są właśnie limity, ile linków automatycznie może być utworzone przez tą wtyczkę. I tak, pierwszy limit odnosi do, się do ilości maksymalnej linków z różnymi słowami kluczowymi. Domyślnie teraz jest wpisane trzy linki, maksymalnie będą trzy linki w wpisie, nie więcej. Jeśli piszę warto zero, nie ma limitu. Kolejna opcja to ile maksymalnie może być linków z takim samym słowem kluczowym. Czyli jak wcześniej w tamtym przypadku, co ręcznie tworzę, tworzę, tworzyłem linki, słowo wyszukiwarka będzie podlinkowane tylko raz w tym wpisie. Kolejne słowo wyszukiwarka już nie będzie linkiem. Jeśli tutaj wstawię wartość dwa, to wtedy dwa pierwsze słowa wyszukiwarka mogą być linkiem, a kolejne już nie. zero, nie ma limitów. I ostatnia opcja. Ona odnosi się do tego, że dane jakieś słowo kluczowe linkuje do pewnej strony internetowej, na przykład do Google. I teraz kolejne słowo kluczowe, te same lub inne, nie może linkować do tej samej strony. To znaczy, że jeśli wystąpi na przykład raz słowo wyszukiwarka, raz słowo Google, to już te drugie słowo, które chciałbyś podlinkować automatycznie do tej samej strony, czyli do google kropka p l, nie będzie linkiem. No i jeszcze ostatnia opcja, czyli linki wewnętrzne, czyli na przykład jak właśnie do strony Google, w jaki sposób mają się zachowywać. I są dwie opcje. Pierwsza to jest dodaj atrybut nofollow do takiego linku, co znaczy, że nie przekazujesz mocy pozycjonerskiej na ten link, nie wpłynie to na wartość strony, nie podbije w wynikach wyszukiwarki. I Open New Window, to znaczy, że jak klikniesz ten link, to otworzy się w nowej oknie lub zakładce przeglądarki internetowej. Ja tutaj dodam Open New Window, to pojawi się w nowej zakładce. I na końcu, no, koniec Update Options, żeby zapisać zmianę.
No i w tym momencie tu mam już linkowanie. No ten adres akurat był wcześniej ręcznie na stronie utworzony, a ten z kolei i mamy tutaj właśnie jest tutaj słowo blogów i cztery pierwsze litery blog tego wyrazu stały się linkiem i linkuję do strony, podstrony statycznej ze spisem moich wpisów. Na takiej właśnie zasadzie działa ta wtyczka. Ja jak kliknę właśnie ten blog, to pojawi się spis wpisów. Dobra, i teraz zademonstruję linkowanie te właśnie ręczne, znaczy takie własne, czyli to, co zrobiłem tutaj. Pisałem słowa wyszukiwarka i Google do Google, że linkowałem. Teraz wejdę do tej strony, aby wpisać takie słowa jak na przykład najlepszą wyszukiwarką w Polsce jest Google. Dalej wpiszę słowo wyszukiwarka, Google, Google z dużej, wyszukiwarka z dużej, jeszcze raz Google, raz dużej Google i jeszcze raz wyszukiwarka. I teraz zaktualizuję. Teraz zobaczysz, jak ta wtyczka działa. No jak widzisz, te limity też jednak e, mają znaczenie dla tych własnych słów e, kluczowych, które wpisałeś w tej, tamtym polu. I wszystkie resztę słowa kluczowe, Google i wyszukiwarka, już nie są linkowane, jest tylko raz linkowana strona do właśnie do Google wyszukiwarki. I gdy kliknę ten link, pojawi się w nowym okienku Google, czyli działa tak, jak ustawiłem. Wrócę jeszcze właśnie do tych ustawień.
Właśnie, tak jak widzisz, ustawiłem, że do, do akurat i mamy listę wypisaną, mimo że nie zaznaczyłem tej opcji, to jednak te limity działają też również na to, co jest wpisane w tym okienku. A ja ustawiłem, że właśnie do jednej strony internetowej może być tylko jeden link, nieważne z jakiego słowa kluczowego. Czyli już raz wyszukiwarka, już kolejne wyszukiwarka czy Google już nie są linkowane. A teraz zmienię opcję i zobaczysz, jak to się zmieni. Piszę tutaj wartość dwa, czyli te samo słowo kluczowe może linkować maksymalnie właśnie dwa razy do strony internetowej. I teraz już jest to możliwe, ponieważ mówiłem, ta opcja działa tylko wtedy, kiedy tutaj jest wpisana wartość jeden. I kliknę Update Options, odświeżę stronę. Jak widzisz, po pierwsze, nie jest brane pod uwagę wielkość liter, bo nie zaznaczyłem Case Sensitive tej opcji, czy z dużej, właśnie, czy z małej litery, a słowo wyszukiwarka linkuje do tej samej strony, czyli do Google, a już trzecie słowo wyszukiwarka nie jest linkowane, bo ustawiłem wartość dwa. Jak wstawię wartość trzy, to będzie też trzecie słowo linkowane. I też pewnie zauważyłeś, słowo Google nie jest linkowane, a tylko wyszukiwarka, mimo że tutaj wypisałem to drugie słowo Google też powinno być linkowane do Google. A to wynika z tego faktu, że tutaj nie wpisałem wartości zera, czyli bez limitu, tylko jedno słowo kluczowe może linkować do tej strony. Jeśli wstawię tutaj zero, to i słowo Google się podlinkuje, ale w przypadku, że to są tylko dwa słowa, to tak wpiszę też tutaj dwa, to też będzie podlinkowane. I teraz zobaczysz różnicę. I teraz Google i wyszukiwarka też nie ma znaczenia wielkość liter, są podlinkowane. No i tylko dwa pierwsze wyrażenia na stronie, bo takie ograniczenia są w tej chwili zapisane w opcjach tej wtyczki. No i ostatnia zmiana. Wpisałem wszędzie zera, czyli wszystko będzie bez limitu. Zapisuję zmiany. No jak teraz widzisz, wszystkie te słowa są podlinkowane już bez ograniczeń.
Jeszcze to zaznaczę case sensitive, czyli wielkość znaków ma znaczenie. I jak widzisz, słowo Google ująłem w wypisie, ale pisane małymi literami, a już dłużej nie, i dlatego nie zostało one podlinkowane. Tak samo wyszukiwarka z dużej litery. I tutaj właśnie widzisz teraz, wcześniej słowo blog było podlinkowane, teraz już nie jest, ponieważ strona nazywa się blog, ale pisana z dużej litery. I to wziął pod uwagę, już teraz nie linkuję słowa blog pisane małymi literami. Napisz proszę teraz komentarz pod tym filmem. Czy podoba Ci się taki sposób prezentacji? Czy pomogłem rozwiązać Ci Twój problem? Jeśli czegoś Ci zabrakło w tym filmie, jeśli coś dalej było niejasne, masz dodatkowe pytania, to wpisz je w komentarzu, a ja z chęcią na nie odpowiem. Twoje zdanie jest dla mnie istotne, bo te filmy i artykuły robię dla Ciebie. Jeśli no nic nie wpiszesz, to nie będę wiedział, czy rozwiązałem Twój problem lub w jaki sposób mogę Ci pomóc. Zapraszam Cię do obejrzenia moich kolejnych nagrań wideo. Cześć!